Dzień dobry, zapraszam na program publicystyczny Frydryska 5. W dzisiejszym wydaniu naszym gościem będzie wicekonsul wywodzący się z Unitatu Uszackiego. I od razu zadaję pierwsze pytanie, dlaczego Unitat Uszacki nie wywiązał się z zażegnania kryzysu komunikacyjnego wywołanego przez bezlitosne i okrutne niszczenie Wielkiego Księstwa przez bombardowania Warszawy i Bydgoszczy w czasie wojny z nimi? Dzień dobry, to oczywiście nie jest tak, że my się nie wywiązaliśmy, bo to nie jest nasza wina. Nie dość, że sama komunikacja miejska była zniszczona, miejska, międzymiejska i tak dalej była zniszczona przez wojnę, to przez wojnę zniszczony był budżet i budżet jeszcze dodatkowo był zniszczony przez tragiczne rządy imperialistów kniaziowskich, które wprowadziły Bank Kniaziowski do kryzysu i połowa naszej kadencji to było w ogóle ratowanie tego banku, wprowadzanie bohaterskich reform wielkiego księcia Fryderyka, a kolejną część kadencji musieliśmy się uporać z problemami zagranicznymi, takimi jak naciski komunistów krakowskich. W sierpniowej kampanii wyborczej, gdy było wiadome, że Bank Kniaziowski się sypie, bo dlatego były te przyspieszone wybory przez podłe rządy imperialistów kniaziowskich, no i przez to, że atakowali telewizję kniaziowską, to już było wiadomo, że ten budżet będzie bardzo słaby, a mimo to Unitat Uszacki obiecał, że zostanie zbudowana specjalna linia zaporowa na granicy z Federacją, która jest pod rządami komunistów z Warszawy. I co z tą zaporą, która nie powstała, ani nie powstały nawet jej plany? Z tą zaporą były jeszcze większe problemy, ponieważ mamy tak, po pierwsze to, co już wspomniałem i tego już nie wracajmy, o czym już mówiłem, o problemach gospodarki Wielkiego Księstwa, ale także nachodzi fakt właśnie tej zagranicznej. Budowa takich zapór na granicy mogłaby być dla komunistów krakowskich bardzo dogodnym pretekstem do rozwiązania sojuszu z Wielkim Księstwem Królików, a dzięki temu, że go nie zbudowaliśmy, on dalej na papierze trwa i mamy prawo domagać się odszkodowań finansowych, jeśli by tak bez powodu go zerwali. A wtedy to był wiadomo dobry powód, no bo Wielkie Księstwo się zbroi, no to my musimy rozerwać, no bo my mamy sojusz obronny, a nie wojenny. Nowy dziewiąty sezon Kajzerogradu jest drewniany, bo jest w całości zbudowany z drewna, nie ma żadnych większych murowanych budynków. Nawet zamek kniaziowski jest mały i drewniany. Jakie są perspektywy na Kajzerograd i wszystkie miasta Wielkiego Księstwa pod kolejną kadencją Unitatu Uszackiego? Kluczem do rozwoju jakiegokolwiek ośrodka rozwoju mieszkalniczego, czy to wsi, czy to miasteczka, czy to wielkiego miasta, czy to stolicy Kajzerogradu, jest oczywiście kapitalizm i danie wolnego rynku inwestorom, którzy zbudują podstawy miasta, na której będzie można kupić działkę, zająć jakąś nieużywaną działkę i tam budować już państwowe gmachy publiczne i to się właśnie dzieje w Kajzerogradzie. Co do jego budownictwa drewnianego, tak się kształtuje miasto, z pewnością za miesiąc będą powstawały już pierwsze murowane budynki, a za 3 miesiące, jeśli tylko wygramy, będą powstawać już pierwsze wieżowce, oczywiście takie wysokie, betonowe i szklane.
I ostatnie pytanie. Kniaziowska Agencja Prasowa poinformowała, że Unitat z pewnością nie wygra tych wyborów, mimo na to, że sam na to liczy. Pan jest na to przykładem. I jaka partia by była lepsza, gdyby wygrała? Przymierze Samoobrony Wielkiego Księstwa czy Fryżo-Krzyżowcy? Albo Unitat Uszacki rządzi w parlamencie, albo Wielki Książę Fryderyk przejmuje pełnię władzy, ponieważ jest to bardzo odpowiedzialny mężczyzna. To jest prawdziwy przywódca narodu króliczego, wielki pan, super człowiek, genialny strateg, błyskotliwy generał i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na dzisiejsze wydanie Króliczych Światowych Informacji.